Przedstawiamy bezprzewodowe systemy mikrofonów marki Saramonic z serii Blink sto. To ultralekkie mikroporty z jednym lub z dwoma nadajnikami, które są niezwykle łatwe w trakcie użytkowania. Obydwa systemy są wyposażone w odbiornik, który może obsłużyć maksymalnie dwa nadajniki. To bardzo pomocne rozwiązanie, w szczególności dla początkujących użytkowników. System Blink sto zaraz po uruchomieniu odbiornika i nadajnika zostaje automatycznie sparowany. Znajduje czysty kanał bezprzewodowy, aby uniknąć zakłóceń podczas transmisji dźwięku z zasięgiem aż do pięćdziesięciu metrów. Dodatkowo bateria na jednym ładowaniu wytrzyma do dziesięciu godzin ciągłej pracy. Przebywanie na łonie natury może mieć niewiarygodny wpływ na Twoje samopoczucie. Dookólny mikrofon wbudowany na nadajniku możesz kontrolować za pomocą przycisków na bocznym panelu, wyciszyć dźwięk, a także zamontować osłonę przeciwwietrzną. Lekka i mała konstrukcja nadajnika z klipsem sprawia, że można łatwo ją przypiąć do koszuli, innej odzieży, postawić swobodnie na stole lub trzymać w dłoni. Transmitery są wyposażone również w aktywną eliminację szumów z możliwością skupienia dźwięku, głównie wyciszając dźwięki z otoczenia. Odbiornik wsuwany do stopki aparatu za pomocą uchwytu można przypiąć do paska aparatu lub umieścić na urządzeniu mobilnym. W zestawie zawarte są kable wyjściowe mini Jack T R S i T R R S z przeznaczeniem do kamer, aparatów, mikserów i urządzeń mobilnych takich jak smartfony, tablety i komputery z wejściem mini Jack trzy i pół milimetra. System Blink sto to najprostszy system w użyciu, który zabierzesz ze sobą wszędzie ze względu na bardzo niską wagę, przystępną cenę i możliwość nagrywania przez cały dzień. Już teraz możesz rozpocząć nagrywanie i cieszyć się doskonałą jakością dźwięku.